Uczniowie klas trzecich gimnazjów pocili się dzisiaj nad małą maturą, czyli egzaminem gimnazjalnym.
Podczas egzaminu sprawdzane są wiadomości i umiejętności nabyte podczas trzyletniej nauki w gimnazjum. Egzamin jest zewnętrzny, sprawdzany przez egzaminatorów powołanych przez dyrektora Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej. Arkusze testowe są kodowane, sprawdzający nie wiedzą, czyje prace oceniają. Wyniki egzaminu w formie zaświadczenia uczniowie otrzymają półtora miesiąca po przeprowadzeniu samego egzaminu. Nie ma możliwości niezdania egzaminu, jeśli uczeń się na nim stawi. Egzamin będzie zaliczony. Jeśli uczeń nie odpowie na żadne pytanie, otrzyma jedynie wynik zero procent punktów, z którym będzie startował w rekrutacji do szkół ponadgimnazjalnych. Egzamin składał się z trzech części: humanistycznej, sprawdzającej wiedzę z języka polskiego, historii, wiedzy o społeczeństwie i sztuki, części matematyczno-przyrodniczej, sprawdzającej wiedzę z biologii, chemii, fizyki i astronomii oraz geografii i matematyki. Część trzecia egzaminu sprawdzała znajomość języków obcych. Słuchacze Uniwersytetu Trzeciego Wieku podczas ostatnich zajęć wysłuchali wykładu na temat Tłumaczyć muzykę. Wykład wygłosiła Agnieszka Orłowska. Muzyka jest jednym z przejawów ludzkiej kultury. Można przyjąć, że od zawsze towarzyszyła człowiekowi w pracy, zabawie, odpoczynku oraz w obrzędach. Najpewniej również od początku łączona była z tańcem i śpiewem. Z początku muzyka służyła celom praktycznym, pomagała w pracy zespołowej, była formą komunikacji, później stała się także elementem tożsamości zbiorowej. Muzyka jest tą dziedziną sztuki, którą każdy słuchacz odbiera indywidualnie. Po raz trzynasty w szkole numer siedem zorganizowano międzyszkolną spartakiadę gier i zabaw ruchowych. Uczestnikami spartakiady byli uczniowie szczecineckich szkół podstawowych. Zmagania trwały ponad godzinę. Towarzyszył im dowcipny doping publiczności. Wynik, chociaż ważny, nie miał tu większego znaczenia. Liczyła się dobra zabawa i możliwość bycia razem. Tym niemniej liczono punkty zdobyte w każdej konkurencji i po ich podliczeniu okazało się, że najwięcej zgromadzili gospodarze, czyli siódemka. Drugie miejsce zajęła szóstka, trzecie czwórka, a czwarte jedynka.
Jedno z drzew rosnących przy ulicy Polnej, tuż przy komendzie powiatowej policji, nie obawia się suszy. Przy drzewie w niewielkim zagłębieniu znajduje się niewielka kałuża. Kiedy się pojawiła, trudno dociec. Faktem jest, że woda tam jest. Jej źródła szukali już pracownicy wodociągów, ale nie znaleźli. Być może jest to naturalne źródełko, być może jest to jakiś przeciek sieci wodociągowej bądź zbiornika wyrównawczego znajdującego się przy komendzie. Złośliwi twierdzą, że woda jest, bo policjanci ją leją, opowiadając o ujęciu groźnych przestępców.
Samorządowa Agencja Promocji Kultury zaprasza na spektakl komediowy pod tytułem Randka w ciemno na dwie pary. To zmyślnie ułożona historia, sprawne dialogi, seksualne sceny oraz dużo śmiechu i zabawy.
Z wielką przyjemnością zapraszam Państwa do teatru. Jest to adaptacja sztuki Normana Fostera, Randka w ciemno, sztuka na dwie pary. Jest to komedia romantyczna, dotyka niezwykle istotnych spraw każdego człowieka, a więc samotności. Samotność w życiu, ból, poszukiwanie tego ukochanego, który nas ukoi w rozterkach, pomoże w trudnych sytuacjach życiowych, będzie towarzyszył naszym radościom, smutkom. I tak właśnie dwie przyjaciółki i dwaj przyjaciele w różny sposób szukają tej jedynej osoby. No i dochodzi do momentu, kiedy spotykają podczas randki w ciemno tego jedynego i tu zaczyna się niezwykła farsa, zabawa, także sztuka ze wspaniałymi tekstami, z świetną grą aktorską, którą właśnie zagra dwie przyjaciółki, to będzie Małgorzata Potocka, również zagra młoda aktorka Kwiatkowska, pan Kawalec i Milowicz. siedemnastego maja zapraszam, są jeszcze bilety, Kino Wolność, osiemnasta godzina.
Już w najbliższą niedzielę wystartuje Międzynarodowy Bieg Uliczny Memoriał Winanda Osińskiego. Bieg ma rekordową obsadę, zgłosiło się ponad siedmiuset zawodniczek i zawodnicz- zawodników. Bieg główny na dystansie dziesięć kilometrów poprzedzą oczywiście biegi młodzieżowe.
Pierwsze biegi e, młodzieżowe o dziewiątej trzydzieści pięć. Bieg główny e, rozpocznie się o godzinie trzynastej. Zainteresowanie jest duże. E, Zapisanych zostało ponad siedemset zawodników. Z, z tego opłaconych jest około sześćset, także jeżeli wszyscy ci, którzy opłacili, wystartują, to, to będzie już więcej jak zeszłego roku, bo ukończyło, wystartowało czterysta dziewięćdziesiąt pięć, a ukończyło czterysta sześćdziesiąt. Także również młodzież
Bo to mówimy o biegu głównym.
Tak, również zgłoszenia młodzieży są w tej chwili w niektórych rocznikach większe jak do tej pory, z tym, że cały czas, jeżeli chodzi o młodzież, się zgłaszają i, i mi się wydaje, że przy, jeżeli będzie piękna pogoda, to również te, ten rekord młodzieży padnie.
Mhm. E, powiedzmy teraz, na jakich trasach będzie się, będą się odbywały te biegi, bo młodzieżowe to jest inna trasa, no i bieg główny znacznie dłuższy na dystansie dziesięciu kilometrów.
Więc proszę Państwa, biegi młodzieżowe są rozgrywane głównie tutaj na ulicy Mickiewicza, Piłsudskiego i, i, te, i tutaj te um, ulice będą zamykane już od godziny dziewiątej. Natomiast ulice dwudziestego ósmego lutego, Wyszyńskiego, Ordona, Kościuszki, trzeciego maja będą zamykane już o godzinie dwunastej trzydzieści. Więc bardzo proszę mieszkańcom, którzy zechcą się przemieszczać samochodami po tych ulicach, to do godziny dwunastej trzydzieści, tak jak powiedziałem.
Czyli co, mieszkańcy powinni się stosować do, do poleceń służb, które będą zabezpieczały ten bieg. Najlepiej zabrać samochód, nie parkować na tych ulicach.
Moja jest gorąca prośba jako organizatora, żeby na tych ulicach, jeszcze raz powtórzę, Piłsudskiego, dwudziestego ósmego lutego, Wyszyńskiego, Kościuszki, Ordona, trzeciego maja, Mickiewicza, żeby od rana, od tej godziny dziewiątej zniknęły wszystkie samochody z ulic. Bardzo to utrudnia przeprowadzenie i zwiększa niebezpieczeństwo kontuzji czy jakiegoś wypadku. Natomiast jeżeli ulice są czyste, naprawdę dla, dla nas to jest wielkie ułatwienie.
No na pewno będą to utrudnienia dla mieszkańców, no ale raz w roku można się poświęcić święto biegania w naszym mieście. Warto stanąć, jeżeli się nie bierze udziału w tym biegu, stanąć na poboczu i dopingować zawodników. Kto przyjedzie, kto wystartuje w tym biegu głównym, czy są jakieś znane nazwiska?
Tak, i tak jak w wydaniu kobiecym jest wielokrotna mistrzyni Polski, prawda, pani Kowalska, jest dwóch Marcinów, jeśli chodzi o mężczyzn, Marcin Chabowski i Martin Mukule, Kenijczyk, dwóch Marcinów będzie się, prawda, walczyło o czołową pozycję tutaj w tym biegu.
Pan Chabowski, reprezentant Szczecinka, tak?
Tak, pan Chabowski Marcin, reprezentant Pomeranii Szczecinek, więc zapraszam do dopingowania właśnie, jak to się mówi, swojego. Tak.
No być może padnie rekord trasy.
Tak, i tutaj również rekord trasy podwyższyliśmy z pięciuset złotych na siedemset pięćdziesiąt, także będzie to dodatkowy doping, jeżeli chodzi o, o, o finanse, nawet już nie tyle co o prestiż, o, o sprawdzenie tutaj swoich możliwości, ale również ten, ten, ten doping finansowy również tutaj jest.
Mhm. A powiedzmy o nagrodzie. W jakiej wysokości jest to nagroda za pierwsze miejsce?
No, od, od lat y, y, nagrody są y, podobne, zostały skorygowane po, po wielu tam y, y, krytyce, że, że kobiety mają trochę zróżnicowane w stosunku do mężczyzn. W tym roku zostało to wszystko ujednolicone. Pierwsze miejsce trzy tysiące, drugie miejsce dwa tysiące, trzecie miejsce tysiąc i tak do dziesiątego miejsca są nagrody pieniężne.
No dobrze. I, i ostatnie pytanie. Jeżeli ktoś w ostatnim momencie zdecydowałby się na start w tym biegu, może się jeszcze zapisać?
No formalnie nie. Formalnie nie. Ale jeżeli to była jakaś uzasadniona no to sytuacja życiowa, prawda, to, to, to zawsze organizator, jeżeli tak to ktoś udowodni po prostu, że, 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 że nie inaczej nie było, że regulamin nie pozwala, ale organizator zawsze takie ma prawo, że może w wyjątkowych przypadkach dołączyć, jeżeli są miejsca, bo regulamin mówił, mówił, że osiemset miejsc jest do ośmiuset miejsc, prawda?
Miejsce znajdziecie. Że inaczej nie można.
Ale również był termin dwudziestego drugiego kwietnia zgłoszenia elektronicznego. To wszystko w tej chwili układamy, sprawdzamy, weryfikujemy i, i
No to co, do, do zobaczenia na, na, na trasie i dopingujemy biegnących.
serdecznie Państwa zapraszam na to święto bieganie wszystkich mieszkańców Szczecinka i powiatu.
Wojskowe koło P T T K Wiarusy zaprasza w niedzielę na rajd Leśne Ścieżki. Jest to rajd dwudyscyplinowy, pieszy i rowerowy.
W najbliższą niedzielę w Szczecinku będzie się działo wiele. Będzie tradycyjny już trzydziesty pierwszy bieg uliczny Williama Osińskiego, a ja w imieniu Wiarusów zapraszam na kolejną naszą imprezę. Nie wszyscy przecież biegają, tak więc dla tych, którzy lubią spacerować, lubią jeździć na rowerach, zapraszam na cykliczny nasz kolejny rajd Leśne Ścieżki. Tym razem trasy są też nieduże. To jest zbiórka o godzinie dziesiątej czterdzieści pięć na pętli autobusowej Jedynki, ulica Pilska, Kwieciszewo. Stamtąd turyści piesi ulicą Wierzbową, przez Miękowo, Ścierniska i dalej szlakiem papieskim udadzą się na metę, a rowerzyści przez Turowo, Omulno, Żółtnicę, Czarnobór, przerwa nad Jeziorem Leśnym i dalej też ścieżką papieską Jana Pawła drugiego, jego testamentu, udadzą się na metę. Meta przy parafii świętego Franciszka z Asyżu. Tam również zaakcentujemy wielkie wydarzenie, jakie ma miejsce w tą niedzielę najbliższą, a więc kanonizacja Jana Pawła drugiego. Udamy się pod pomnik, złożymy tam kwiatki, zapalimy również znicze. A przy ognisku odbędą się konkursy rekreacyjne. Będzie też quiz, co wiem o życiu Jana Pawła drugiego. Będą konkursy rekreacyjne. Każdy z uczestników otrzyma pamiątkowy znaczek rajdowy. I chcę też podkreślić, że tradycyjnie tej imprezie patronuje Głos Koszaliński i kto będzie posiadał ze sobą aktualne weekendowe wydanie Głosu Koszalińskiego, będzie brał udział w losowaniu fantów przygotowane przez redakcję Głosu. Tak więc polecam, zapraszam w siedzibę Koła P T D K Zapisy oraz Centrum Informacji Turystycznej. Najbliższa niedziela, dziesiąta czterdzieści pięć, zbiórka na pętli autobusowej, ulica Pilska. Kolejna nasza impreza, pogoda zapewniona i na pewno uczestnikom dostarczy wielu miłych wrażeń. Zapraszam.
Wędkarze z koła P Z W Jesiotr zapraszają w niedzielę na zawody Pstrąg dwa tysiące czternaście. Polowanie na pstrąga zaplanowano na rzece Gwdzie w okolicy Lubnicy.
Chciałbym zaprosić wszystkich wędkarzy, członków koła, na zawody pstrągowe, które odbędą się dwudziestego siódmego kwietnia, teraz w niedzielę, na rzekach w sumie Gwda i Czernica w okolicy miejscowości Lubnica. Dojazd na zawody w własnym zakresie, wyjazd sprzed siedziby koła o godzinie szóstej zero zero, wpisowe piętnaście złotych. Takie najważniejsze informacje.
Czyli to, jest, to są zawody dla członków koła, tak?
Dla członków koła, tak jest.
A ktoś, kto chciałby zgłosić swój akces do tych zawodów, gdzie musi się zgłosić, jakiś numer telefonu?
Czyli tak, zapisy można dokonać w siedzibie koła przy ulicy dziewiątego Maja lub pod numerem telefonu pięćset cztery czterysta dwanaście zero osiemdziesiąt osiem.
A jakie ryby można łapać tam w okolicach Lubnicy, na, na Gwdzie i Czernicy?
Tu będzie głównie chodziło o złowienie pstrąga.
Są tam pstrągi?
Tak jest.
Czyli zachęca pan, tak? Aby, aby, aby skorzystać z waszej oferty i wybrać się.
Tak jest. Tak jest, myślę, że zawody się odbędą i będzie piękna górska ryba.
W nadchodzący weekend na kortach Regionalnego Centrum Tenisowego w Szczecinku odbędzie się otwarty turniej deblowy o Puchar Prezesa Aquatour.
Zapraszam na korty wszystkich miłośników tenisa, grających lub planujących zacząć grę na godzinę dziewiątą. Rozpoczynamy o dziewiątej zapisy, losowanie gier i to jest turniej deblowy, także pary w grupach wiekowych czterdzieści plus i sto dwadzieścia plus.
Myślę, że będzie miła zabawa.
sto dwadzieścia plus?
Tak jest, tak jest. No to wiadomo, że od razu trzeba mieć odpowiedni wiek. Mamy, mamy wiele osób właśnie grających w wieku takim starszym, także zachęcam, naprawdę jest to sport, który można uprawiać ho, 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 albo jeszcze <laughs> dłużej. Myślę, że pogoda dopisze, mam taką nadzieję. Właściwie korty ziemne już są przygotowane, ale kończymy sezon zimowy. Jak tylko deszcz nie sprawi nam niespodzianki, to myślę, że to będzie na kortach odkrytych, który tenisiści zdecydowanie bardziej wolą.
Ile czasu trzeba sobie zarezerwować?
No, proponuję cały dzień. To wszystko zależy od oczywiście osób, które się zgłoszą i dlatego ważne jest, żeby przyjść na dziewiątą, zapisać się, wtedy będzie losowanie gier i, i wtedy będzie można tak, tak zwaną drabinkę ustawić, jak te gry się potoczą. Myślę, że to jest miła zabawa.
Czy udział w turnieju jest płatny?
Tak jest, dziesięć złotych od osoby, takie zaplanowaliśmy wpisowe. To jest symboliczna opłata, która tak naprawdę tutaj nam pokrywa koszty organizacyjne, a jest to ukłon w stronę tenisistów, którzy cały rok korzystają z naszych obiektów i na zakończenie sezonu zimowego od spółki mają w takiej promocyjnej cenie możliwość zagrania w turnieju.
Dobiegają końca rozgrywki tegorocznej edycji Grand Prix Szczecinka w tenisie stołowym. Już w najbliższą sobotę rozegrany zostanie ostatni finałowy turniej, w którym zapadną decydujące rozstrzygnięcia. Początek zmagań w sobotę w hali Ślusarnia o godzinie dwunastej. Piłkarze Dashboru zapraszają w sobotę na mecz z Raselem Dygowo. Początek o godzinie szesnastej. Również w sobotę szczecineckie Morsy kończą sezon. Morsowisko rozpocznie się o godzinie dziewiętnastej przy Szczecineckim Zamku. Fundacja imienia Stanisława Karłowskiego zaprasza wszystkich do Juchowa do sadzenia drzew dla wszystkich pokoleń. Zbiórka w siedzibie fundacji o godzinie dziewiątej. I to już wszystko w aktualnościach, a przed nami kolejny punkt programu, czyli okruchy na niedzielę.